Mogą być przyczyną rozwoju wielu chorób. Chroń siebie i swoich najbliższych. Domestos zabija dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent bakterii i wirusy znajdujące się na wielu powierzchniach w całym Twoim domu. Domestos. Nie do zatrzymania.
Tracę rozum. Wciąż widzę w łóżku obcych mężczyzn. Nie przejmuj się, masz w łóżku obcych mężczyzn.
A na Polsat Comedy Central Extra zobaczysz najlepsze seriale komediowe.
Uwielbiam, jak się śmiejesz. Jesteście dla siebie stworzeni.
O tak, muszę o tym komuś powiedzieć.
Propozycji długa lista.
Cały świat komedii. Na Polsat Comedy Central Extra.
Ubezpieczyć się na życie? Raczej oszczędzać. Z Prudential nie musisz się dwoić, bo masz dwa w jednym. Nawet jak nic się nie stanie, Prudential wypłaci ci zaoszczędzony kapitał i przyznane premie.
Prudential. Dwa w jednym dla pewnej przyszłości.
Nie lubisz ubezpieczać swojego samochodu, prawda? Za każdym razem masz poczucie, że kosztuje cię to trochę za dużo. Ale jest na to nowy sposób. Porównywarka ubezpieczeń. Rankomat kropka p l.
Wypełnij formularz i zobacz porównanie cen kilkunastu firm, w tym Link cztery, A X A Direct, Aviva czy Generali.
Niektórzy znajdują ubezpieczenie tańsze o połowę. O połowę. Sprawdź.
Rankomat kropka p l. Porównuj ubezpieczenia, kredyty, pożyczki oraz oferty G S M.
It's not quite cigarettes and alcohol for me. I'll take a dip and a cup of tea. Folk music and reggae, a bit of rock and roll. Sometimes I wish they
Ze sprzętem Amica codziennie możesz odkryć coś nowego. Steruj gestem, otwieraj dotykiem i piecz idealnie z Amica Baking Pro System. Amica. For living.
Hej, znasz taką sztuczkę? Hokus pokus!
Daj się oczarować nowym Lubisiom Duo o smaku orzechów laskowych i czekolady. Lubisie Duo, tak wiele do odkrycia.
Czy wyobrażacie sobie, że normalny kierowca płaci za litr paliwa pięć złotych, a inny dwa razy więcej? No właśnie. A są w Polsce kierowcy, którzy za ubezpieczenie płacą nawet dwa razy więcej niż inni. Dlatego warto skorzystać z Mubi kropka p l. Mubi to porównywarka, w której w kilka minut dowiesz się, która firma ma dla ciebie najlepszą ofertę. Często samo O C może być nawet o kilkaset złotych tańsze. Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi. Sprawdź sobie.
Teraz możesz zająć się tym, co naprawdę ważne. Bo inne ważne sprawy, jak koszenie trawy, zrobią się same. O każdej porze, niezależnie od pogody.
A ty korzystaj z każdej chwili. Ciesz się życiem i doskonale skoszonym trawnikiem. Husqvarna. Roboty koszące Automower. Wybierz model na husqvarna kropka p l i zamów u dealera z dostawą do domu.
Może horror? <laughs> Kuba, jak obejrzysz horror, to przepot. Ale jak nie, to ci powiem, masz dwa wyjścia. Albo to będzie komedia, albo to będzie dramat. Jak to będzie dramat, toś przepot. Ale jak to będzie komedia, to ci powiem, masz dwa wyjścia. Albo się popłaczesz ze śmiechu, albo z zażenowania. Jak się popłaczesz ze śmiechu, toś przepot. Ale jak z zażenowania, to masz dwa wyjścia. Albo to będzie dramat, albo to będzie horror.
No mówiłem, że horror!
Ale jak będzie horror, to ci powiem, to przepot.
Ty też wybierz Play Now T V z Amazon Prime Video na sześć miesięcy od Play. Play Now T V. Włącz przyjemność oglądania.
Play.
Nowa tytanowa farba Dulux EasyCare Plus. Odporna na plamy i przetarcia.
Seria Huawei P czterdzieści. Przełamuj granice odległości. Uchwyć najlepszy moment. Nawet nocą. Odkryj to, co niewidoczne. Seria Huawei P czterdzieści. Fotografia jutra.
Grepolis. Siły, odwagi i pomocy bogów. Tego będzie trzeba, by wznieść potężne imperium. Zawieraj ważne sojusze. Rozgrywaj bitwy na ziemi i morzu. Podbijaj wrogów i zostań władcą Grepolis. Zagraj za darmo na Grepolis T V lub pobierz aplikację.
Szukasz inspiracji w palecie modnych odcieni? Ja znalazłam. Stworzone przez Palette, eksperta w koloryzacji włosów. Numer jeden w Europie. Modne, długotrwałe i intensywne kolory w wielu inspirujących odcieniach. Tak jak lubię. Palette Intensive Color Cream.
Zakupy przez internet? Moje pieniądze są bezpieczne. Płacę Visa.
Codzienne zakupy. Zapłać za nie kartą lub telefonem. Płać bezpiecznie zbliżeniowo. Płać Visa.
Visa. Wszędzie tam, dokąd zmierzasz.
Witam ponownie, znów jesteśmy w Color Line Arena w Hamburgu. Na razie jeszcze czas relaksu tutaj na trybunach. Zawodnicy obu reprezentacji dosłownie.